Witajcie moi drodzy, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zastanowimy się nad pytaniem, do czego mężczyźnie potrzebna jest tak naprawdę kobieta. Po co mężczyźni chcą się wiązać? Czy chodzi tylko o sprzątanie, pranie, gotowanie i ewentualnie sferę łóżkową, czy chodzi o coś więcej? Co tak naprawdę mężczyźni oczekują od kobiet i co jest dla nich istotne, ważne w relacji z kobietą? Wielu z Was pisze mi w komentarzach, że już się sparzyło, że są po rozwodach, po ciężkich relacjach, trudnych przejściach związkowych i po prostu już poddało się, nie szuka, nie wchodzi na aplikacje randkowe, nie chce się spotykać z kobietami. I ja to z jednej strony rozumiem, natomiast z drugiej strony prawda też jest taka, że my jako ludzie nie jesteśmy do, stworzeni do życia samemu, w pojedynkę. My potrzebujemy drugiego człowieka, żeby dobrze i zdrowo funkcjonować. Oczywiście mówię o zdrowej relacji, a nie o e, toksycznej. To jest oczywiste. E, I teraz e, wielu panów mówi, że e, kobieta to jest tak naprawdę już zbędny przeżytek w dzisiejszych czasach, bo posprzątać może sprzątaczka, ugotować się może samemu albo iść do restauracji. Mężczyzna oczywiście, którego stać na takie życie. No i można by powiedzieć, no w sumie racja. Tylko prawda też jest taka, że mężczyzna, który żyje sam, i znam takich panów, kompletnie o siebie nie dba. I nie chodzi mi tu o siłownię, chociaż to też, czy uprawianie sportów i tak dalej, natomiast po prostu on o siebie nie dba, nie dba o swoje zdrowie, nie, nie bada się regularnie, to jest kompletnie poza jego strefą zainteresowania, nie odżywia się prawidłowo, nie odżywia się zdrowo przede wszystkim, bo tak jak ci panowie mówią, po co? Po co? Dla kogo? Jak będę chory, to i tak nikt, nikt po mnie płakać nie będzie, tak? Bo jestem sam. I to jest właśnie błędne koło. Teraz no, możemy się zastanowić, no okej, no to jedni sobie żyją tak, no każdego wola, yy, każdego wybór, jak swoje życie spędzi. Yy, natomiast yy, tutaj muszę podkreślić jedną rzecz, że są badania, które mówią, że mężczyzna, yy, który jest żonaty, żyje od dwóch do ośmiu lat dłużej, w zależności od badań. Yy, I to oczywiście na to ma, na to składają się różne czynniki, bo właśnie kobieta często wyśle do lekarza, jak jest rodzina, no to też trzeba bardziej zwracać uwagę na, na swoje zdrowie, żeby z tą rodziną spędzić jak najwięcej czasu.
Jak jest dobra relacja, no to każdy też to chce tą relację przeżyć jak najdłużej, więc to również jest istotne, czy będziemy zdrowi, czy nie. Natomiast no, jak człowiek jest sam, to po prostu to te, te argumenty, te aspekty odpadają i nie ma takiej potrzeby dbania o siebie, no bo w sumie dla kogo i po co. A więc wracając do pytania, do czego mężczyźni potrzebują tych kobiet? Jeśli powiemy, że no nie do gotowania, bo może sam ugotować, nie do sprzątania, bo są, jest wielu mężczyzn, którzy sami ogarną mieszkanie, może nawet i lepiej niż kobieta. Sprawy łóżkowe mogą sobie również <laughs> bardzo łatwo dzisiaj załatwić, więc w sumie po co? No i właśnie, są takie aspekty, o których wydaje mi się, że wielu nie myśli i to są takie małe detale, które da kobieta yy, będąca z mężczyzną w zdrowej relacji. Czyli przede wszystkim da radość, da uśmiech, yy, da taką iskrę do tego, że po prostu mężczyźnie chce się żyć. I co więcej, chce mu się wracać do domu. Że nie będzie ciągłych pretensji o to, że mało zarabia, że nie tak wygląda, że siedzi przed telewizorem, że nic nie robi. Wiecie, takie ciągłe gderanie przy uchu, bo no chyba każdy z pan przyzna, że na to nie czeka po powrocie do domu z pracy. Natomiast we dwójkę łatwiej jest się też motywować, wspierać wzajemnie. Nawet jeśli chodzi o takie kwestie jak sport, tak? Jeśli jedna osoba uprawia sport, du- dużo łatwiej będzie dru- drugiej osobie zacząć robić cokolwiek, zacząć, zacząć jakąś aktywność fizyczną, ponieważ będzie widział, że no okej, jeśli moja partnerka chodzi na fitness czy biega rano, no to ja też mam chęć coś ze sobą zrobić, tak? A nie będę siedział jak ten flak na kanapie i yy, oglądał Netflixa. To, co mężczyźni na pewno potrzebują i to chyba tutaj nie ma żadnej dyskusji, to jest szacunek. To jest ogromna wartość dla mężczyzn. I jeśli kobieta mężczyzny nie będzie szanowała, no to chyba nie ma możliwości, żeby prędzej czy później ta relacja nie upadła. Chyba naprawdę, że ktoś ma tak niskie poczucie własnej wartości, że nawet bez szacunku będzie w tej relacji jakoś funkcjonował, a raczej wegetował, ale po prostu w niej będzie. Natomiast no, zdrowy mężczyzna w miarę, z umiarkowanym nawet poczuciem własnej wartości nie będzie w relacji, w której nie będzie szanowany. Wielu mężczyzn też potrzebuje po prostu kobiety do tego, żeby założyć rodzinę i żeby wspólnie wychowywać dzieci. E, takie głosy również przejawiają się w komentarzach. E, które mi piszecie, natomiast muszę przyznać, że jest ich zdecydowana mniejszość. E, aczkolwiek no nie wierzę, że mężczyźni wszyscy chcą być singlami, żaden nie chce mieć dziecka. E, nawet panowie, którzy mi piszą e, maile, piszą, no, że po prostu los często się tak ułożył, że nie zdołali założyć rodziny. E, I z jednej strony trochę żałują, z drugiej patrząc na to, co się dzieje, jak teraz młodzież wygląda, zachowuje się, może i ten żal jest troszeczkę mniejszy. Natomiast no, w głębi duszy mm, wydaje mi się, że jest na pewno spora grupa mężczyzn, którzy chcieliby powołać y, potomstwo na ten świat, y, którzy chcieliby się ożenić i którzy chcieli po prostu by mm, mieć pełną rodzinę. Kobieta, y, która jest, która daje taką oazę spokoju, radości, jest kobietą, która jest bardzo pożądana y, przez y, mężczyzn, bo ona właśnie daje ten powód, dla którego warto wrócić y, do domu. Także to jest kilka y, punktów, y, które, y, które zauważyłam u mężczyzn, że są one dla nich ważne, jeśli chodzi o, o kobietę i o powód, dla którego chcą w ogóle wchodzić w relacje z kobietami. Ciekawa jestem, jakie wasze są spostrzeżenia na ten temat. Oczywiście to jest pytanie głównie do panów, ale zdań pań również chciałabym bardzo usłyszeć, czy też przeczytać. Więc dajcie mi znać w komentarzach, do czego panowie wy osobiście potrzebujecie kobiety, partnerki. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii. A ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku.